Popatrz, jaki jest obszar. No i takie strzały myślę, że Messi również approved. Widzieliście jego strzał w rzutu wolnego w półfinale Ligi Mistrzów? Dziś spróbujemy jego celność powtórzyć. Czas na wyzwanie najbardziej precyzyjnego uderzenia, jakie kiedykolwiek możecie dokonać na Orliku.
Mamy centymetr szczeliny.
Wygrywa ta osoba, która piłkę potrafi umieścić w bramce co do milimetra.
Oj, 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 oj.
Yeah. Piłka już przygotowana, dziś samopowracająca, którą odczepimy i będziemy strzelać dokładnie tak jak Leonardo, rodem żółwi ninja Messi. Naszym zadaniem jest przygotowanie różnych obszarów na bramce. Do tego wykorzystamy kolorową nitkę, jak to się nazywa?
Wstążka.
Wstążka, rodem z olimpiady, jeżeli chodzi o gimnastykę, którą będziemy stopniowo zaznaczać obszary. Najpierw pierwszy strzał, dzielimy bramkę na pół. Zmniejszamy obszar, zmniejszamy obszar, aż do momentu, w którym obszar do ustrzelenia będzie dosłownie prawie taki jak nasza piłka. Możemy rozmieszczać już obszary na bramce. Leo Messi myślę, że będzie oglądał ten film i uczył się. Wy również możecie spróbować tego wyzwania. No i naturalnie potrzebny jest do tego wszystkiego przeciwnik, z którym się dzisiaj zmierzę, którego już doskonale znacie. Franciszek. Tak to...
Siemanko, pamiętacie hardkorową siódemkę? Tam mi nie za bardzo wyszło, dlatego dzisiaj postaram się Krzyśkowi tak. Dam mu trochę fory, ale ostatecznie wygram.
Messi w półfinale Ligi Mistrzów strzelił z około trzydziestu metrów, ale na dużą bramkę. W związku z tym, że my mamy bramkę mniejszą, to będziemy strzelać z około szesnastu siedemnastu. Tak sobie to dzisiaj podzieliłem. Nasze miejsce do strzału znajduje się. Zaczynamy od pierwszego rozmieszczenia. Pierwszy strzał rozgrzewkowy. Póki co bramka dzielona na pół. Tutaj. No i co? Dociążamy ją.
Trochę krzywo.
Jak krzywo. Nic się nie stanie, jak trochę przesuniemy. Ja zaczynam, czy ty zaczynasz? Papier, nożyce, kamień. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Czyli ja zaczynam. A, czyli przesunąłeś, żeby było zaznaczone, o co chodzi.
Tak.
Pierwszy zaliczony, Franciszku. Piłka, gdyby była samopowracająca, to by wróciła, ale sam chciałeś się odczepić, to se po nią biegaj.
Celność to celność, czyli nie na, nie na siłę.
Zmniejszamy do półtora.
Gdzieś tu.
Póki co idziemy w bok, ale kolejna runda będzie już naturalnie zmniejszeniem tego obszaru, bo będziemy zmierzać do okienka. Ja chciałbym tak troszkę mocno uderzyć. Aj! Czy...
Gramy o dychę, to są prawdziwe zakłady.
No.
Ale to, powiem szczerze, już zaczyna się robić delikatna presja, zwłaszcza że teraz już nie będzie można strzelać piłką po ziemi. Trzeba będzie piłkę cały czas robić wznoszącą, bo obszar dolny odcinamy. Ja bym jeszcze zrobił na razie tak.
A,
A, widzisz.
może zrobimy zadanie dla widzów. Półtora metra ta.
Tak.
Tu jest dwa metry, to ile ma ta przeciwprostokątna?
O, proszę. Aj, to może być ciężko.
I pole, o, i pole tego trójkąta. Kto napisze w komentarzach dobrze, to, to będzie zda maturę z majcy. To leci.
O, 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 taneczny miły pan.
E, jak to jest?
<laughs>
Nie Antoine Griezmann. Taneczny miły pan Antoine Griezmann. Ale powiem wam, że te szesnaście metrów to nie jest tak. Na orlikowe warunki to wcale nie jest takie łatwe.
No. Zresztą pochwalcie się swoim wynikiem, starajcie się powtórzyć te same obszary na bramce. Zobaczymy, ile strzałów musicie oddać, żeby skończyć tak słabo jak my. Jest! Trzecia runda. Dziękuję bardzo. Czas na czwartą, ale wy naturalnie pamiętajcie o tym czerwonym przycisku, który widnieje gdzieś tu, tu albo tu na ekranie. Subskrybuj. Będziemy wdzięczni. Dobra, czyli jak tu mamy metr jednak, to tu też musimy dać metr i mamy w tym miejscu. Jezu, jak byłem młody, kurczę, zawsze brakowało mi, nie wiem, pomysłów na zabawę, tylko się strzelało w poprzeczki. A proszę, wystarczy wstążeczka, metr, piłka samopowracająca. Przecież to nie problem na trenuj z krzychem kropka p l. Tam możecie ją kupić naprawdę w świetnej cenie. Bramka, orlik, boisko, trawa, humor, przyjaciele. No, nie trzeba wiele i można się dobrze bawić na, na bramce.
A, a w poprzedniej rundzie by weszło, czyli widzicie, że jakby cały czas coraz trudniej.
Chciałem na kozaka, nie?
Wygląda nieźle. Aj!
No, so close.
O, ale nie weszło. Oj, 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 oj.
Jestem hardcorem. <laughs> Nie weszła.
Oj, oj, oj.
Jestem hardcorem. Jeżeli to oglądasz, zapraszamy do odcinka. <laughs> Dopiero teraz zaczynają się prawdziwe schody. Uff. Pokaż jakiś ciebie stolarz. Kumasz anegdotę? Schody, stolarz.
Aha, a ja jestem zwykłym drewnem. Nie.
No to dobra riposta i teraz udowodnij to.
O, ale szła, szła super. Ależ trafiła.
A ładnie szła, ale znowu za daleko.
Ale byłaby.
Kur...
W ogóle ja mam fryzurę, jakbym nie był półtora miesiąca u fryzjera, to dlatego, że nie byłem półtora miesiąca u fryzjera. Jakby się ktoś pytał.
Może być w tym trochę prawdy. Pokaż.
No je! Daję!
Pokaż mi tą fryzurę. Tą fryzurę mi pokaż.
Nie!
No, a ja znowu tu się bujam.
Chyba je. Jezus!
Co jest niefart po prostu. No nie! W takim, w takim to bym podkręcił. Tak zwane buty maturalne, no nie. Ale powiem Ci szczerze, że od tych moich to się niewiele różnią. Nie będą za ładnie pachnieć. Czuję, że...
To będzie najbardziej stylowe okienko, jeżeli wejdzie.
Wiesz co, chyba zostaje. Chyba zostaje. E... Pozdrawiamy firmę dwa litery z endem w środku. Produkujecie naprawdę świetne samostrzałki. Dziękuję. Ile zmniejszamy jeszcze ten obszar? W tej chwili jest trójkąt. To. Wszystkim się podoba tam na telewizorni?
Nie, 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 nie.
Nie. Ale powiem Ci, że nikt chyba nie ma takiego pecha jak ja podczas tego kręcenia, bo zauważ, ile było blisko.
No dobra, no, na...
I teraz mi odbiła ta wstążka. Mogła się przewinąć jakoś bokiem.
no ja na pewno takiego pecha nie mam, bo albo nie trafiam w ogóle, albo trafiam idealnie, także.
Tam zrobimy takie zbliżenie na Twój nos i popatrz. Teraz Twój nos jest większy od celu.
Też trójkąt, jakby nie patrzeć, także.
Strzelaj, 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 musisz to zrobić w serii.
Bardzo proszę, bardzo proszę. Jeszcze raz, czekaj, nos i cel, bardzo proszę.
Pokaż mi ten nosek.
Ale to teraz weszło, bo ja nie wiem.
No weszło.
Weszło, także dziękuję bardzo.
A ja z takim nosem?
Ty masz większe pole do popisu, także.
Właśnie, większe pole do popisu, a nie działa. No Franciszku, powiem Ci szczerze, że podoba mi się to, że podnosisz poziom tego odcinka. Mam nadzieję, że uda mi się Tobie dorównać. Cieszę się bardzo. Pozdrawiam Cię.
Nice.
Było, bo nie wiem, czy było już ze stresu.
Gratulacje, nie no, chyba było.
Było. Gratulacje i jednocześnie zapraszam Was na ostatnią rundę,
To jakie wymiary teraz dajecie, panowie?
w której rozstrzygnie się, kto zwycięży. No to traf. No, czyli da rady. Może wejść odległość siedemnaście centymetrów, a tu jest dwadzieścia dwa. W tym obszarze osiemnaście centymetrów. No gdzieś osiemnaście centymetrów, czyli na styk. Żeby było bardziej widoczne, poproszę jeszcze bibułę. Narożnik, piłka powinna się tam zmieścić. Natomiast teraz już trzymajcie tylko za nas kciuki i spróbujcie wykonać to również w domu. Pamiętajcie o subskrypcjach, o łapkowaniu tego filmu, bo to ważne dla zasięgów. Ten obszar jest tak mały, jak twoje ucho.
Tak. Hulk niszczyć, Hulk miażdżyć, Hulk strzelać.
Dzięki Ci, panie, dzięki Ci, panie, proszę.
Teraz to, co to w ogóle było hek hektary poza tym, nie?
Tak jest.
To, to teraz margines błędu jest tyle. Nie, to będzie na cztery zero, zero Liverpool dzisiaj. Dzisiaj, o Jezu.
Then I've been hyped to go and make the folks like a fireworks show. I choose to work fast as a plastic cast, and I have to plaster you flabbergasted, cause when I get on, I wanna ooh and all overwhelming.
Oj, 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 oj.
It don't matter who you are. I'ma leave more heat than the gamma ray and bring a whole lot of soul like I'm Sam and
O Jezu.
Jajku!
Dave, huh? I got to do the deed. Can't stop till you believe.
Aj, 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 aj.
So give me some room to breathe and I'll blow it up like New Year's Eve.
Fuck.
And I'm hearing those huge applause when I hop up on the mic, get oohs and ahs.
Oj, znowu, ale już jakby tor jest dobry.
I never rock in a loser cause, cause I give any crowd those oohs and ahs.
Reakcja. Ciach.
Like,
Teraz za duża presja, za duża presja.
Yeah, pierdziele, no.
I wanna hear ya.
Dobra, musi teraz.
To the bridge.
No przeżył to.
I got to do the deed.
Ale no nie jest dobrze.
You know, can't stop
Aj.
Dobra, wystarczy.
till you believe. Can't stop, y'all. Can't stop. Uh,
No.
Kurczę, no, ale fajna zabawa. Przyznam szczerze, że jestem mega zadowolony z tego pomysłu na odcinek, mimo że już troszkę wymęczony.
Nogi wysiadają.
can't explain. It's stunning. A one in a million shot, whether I'm coming hardcore or I'm killing them soft.
Ojej, ojej, ojej.
Just brilliantly timed with design that appeals to the mind, but it still sends chills to the spine. That's dopeness.
Poprzeczka, proszę bardzo.
When I rip
Samopowracająca piłka na w w w kropka trenuj z krzychem kropka p l. Sama powraca nawet bez sznurka.
with focus, every row slips under this hypnosis until the snap,
No ja nie wiem.
until the snap and count to three. And when you wake,
No niestety. Odbiła się najpierw od dolnej wstążeczki, następnie poszła w słupek, no i wróciła. Przynajmniej tak mi się wydaje, a jeżeli wy twierdzicie inaczej, to napiszcie w komentarzu. Lecimy dalej.
when I hop up on the mic, get oohs and ahs. I never rockin' a losing cause, cause
O jest, o jest.
W tym odcinku chyba zobaczycie najwięcej moich poprzeczek, słupków i spojeń ever.
Spojeń. Moja, moja, moja presja. Proszę bardzo.
I got to do the deed. Can't stop till you believe. Can't stop, no. Can't stop, no. Give me that room to breathe.
Kurde no.
Give me, give me, give me, give me. Every night is New Year's Eve. I start blowing like Hubert Law, so I can soak up
Czy to weszło?
Nie weszło!
Nie weszło? Weszło czy nie?
Nie!
O ja!
I give oohs and ahs. Gonna give you them oohs and ahs.
Ojej. Ojej.
Don't you love oohs and ahs? And the one more time with the oohs and ahs.
No! To.
Come on. I like it.
No je, no nie.
Jest! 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 Dzięki!
Jak widzicie, zabrakło mi trochę szczęścia, bo kilka prób było dobrych.
Dzięki wielkie.
Jedna seria była dobra. Tym czynnikiem decydującym było ten taki ułamek szczęścia, który Krzychu dzisiaj posiada.
Cieszę się, że lata treningu, pracy nad sobą, motywacją nazywasz ułamkiem szczęścia.
No ale no, chodzi.
<laughs> Nie no, żarty żartami. Dzięki wielkie, jeżeli się podobało, to naturalnie zostawiajcie dużo łapy w górę. Dziękujemy tutaj pomocnikom, którzy pomagali nam piłkę. Dziękujemy jednemu, drugiemu, no i trzeciemu, który już uciekł i który nie uznał bramki Franka. Też bardzo Ci za to dziękuję. Piona!